Hej, w niedzielę witam się z wami bardzo serdecznie. Dajcie znać, co tam u was słychać, więc zostawiajcie komentarze poniżej filmu. Dziś, moi drodzy, jak widzicie, odcinek z dwoma wielkimi zdrapkami siedem siedem siedem, czyli inwestycja w odcinek to sześćdziesiąt złotych. Jest to odcinek ze specjalną dedykacją dla Moniki i Arka. Także zobaczymy, co tam uda się wydrapać. Monika, Arek, trzymajcie mocno kciuki, bo sam jestem bardzo ciekawy, co tutaj się kryje. Zdrapeczka z numerem trzecim i zdrapeczka z numerem siódmym. Zdrapeczki wybierane losowo. Także co? Zapraszam do oglądania i będziemy sobie pomalutku zaczynali. Kurczę. Ależ to będzie emocjonujący odcinek. <laughs> Dobra, zrobimy małego zooma i lecimy. Tutaj szukamy oczywiście siódemeczki. Także lecimy. Perfumy, portfel, szminka, kufer, trofeum, bransoletka, moneta, podkowa, korona i, i worek. No dobra, także na razie, jak widzicie, gra pierwsza niestety, ale pusta. Idziemy od razu dalej. Idziemy do gry drugiej, także drapiemy nasze wygrywające liczby. A są to czterdzieści i piętnaście. Bardzo proszę. Chyba widzicie dobrze. O, nie, nie do końca dobrze. Troszeczkę oddalimy. O, ok. To szukamy i drapiemy. siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia. Zobaczymy, jak ta niedziela pójdzie. Jak ta niedziela będzie zaliczona. No na razie to obok. Kolejno mamy co? Dychę. Dycha nam nic też nie daje. dwadzieścia sześć. No pięćdziesiąt. trzydzieści dziewięć obok. Ajajaj, czterdzieści pięć. czternaście obok i, i szósteczka. No widzicie, także no gra druga na razie pusta. Jeszcze mamy pole bonusowe. Także od razu sobie zaczynamy drapać. A tu mamy sześćdziesiąt i sto. Także no nie ma nic. Idziemy dalej. Ostatnia gra trzecia. Ostatnia gra trzecia. Drapiemy. dwadzieścia cztery i siódemeczka.
Chwila prawdy. Czy zdrapeczka z numerem trzecim będzie szczęśliwa? To jest jej ostatnia szansa. <laughs> No same oboki, widzicie? Szóstka, później dwadzieścia pięć. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Trójeczka. jedenaście. trzydzieści dziewięć. Piąteczka. czterdzieści cztery. czterdzieści dwa. Dziesiątka. Nie wierzę, jest wygrana, moi drodzy. Ale super. dwadzieścia cztery jest wygrana. Ekstra. I dwadzieścia trzy. No ekstra, jest wygrana. No dobra, no to co? Drapiemy, a tu mamy trzydzieści złotych. Także jest zwrocik. Jest zwrocik. I drapiemy jeszcze pole bonusowe, a tu mamy trzydzieści i, i dwieście. No ale to nic. Mamy, moi drodzy, zwrocik. Wszystko się zgadza. Literki D, D, D. Elegancko. No to co? Idziemy od razu po drugą siódemeczkę. Może siódemeczka będzie też szczęśliwa. <laughs> Wielka zdrapka siedem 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 z numerem siódmym. To zaczynamy. Zaczynamy. Tamta była wygrana. Kurczę, jakby jeszcze ta się okazała wygrana, to już by było w ogóle ekstra. Yy, bransoletka, korona, szminka. Podkowa, worek, lustro, prezent, perfumy, świnka i, i trofeum. No okej, także gra pierwsza pusta. Idziemy na grę drugą. Idziemy na grę drugą i w grze drugiej wygrywające liczby to czterdzieści trzy i dziesięć. Okej, no to zaczynamy. Ojej, aż tutaj uciekły. Co te liczby tak skaczą? O, tu znowu dwa oboki obok siebie. <laughs> O, znowu obok. Ja nie mogę. I znowu obok. Kurde, jak nie z jednej mańki, to z drugiej. No dobra, no ale jakby jeszcze była wygrana, to byłoby już całkiem ekstra. Niedziela by była wyśmienita. dwanaście nie ma. trzydzieści jeden nie ma. Czwóreczka nie ma czwóreczki. trzydzieści siedem nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. I trzydzieści cztery. Ok, no na razie tu nie ma nic. Sprawdźmy sobie jeszcze pole bonusowe.
A tu mamy czterysta i, i sześćdziesiąt. Ło, jakby były tak cztery stówy. A z tego co wiem, to yy, wy, Monika i Jarek, trafiliście czterysta złotych w tej wielkiej zdrapce. No to naprawdę, naprawdę szacun, bo to już super wygrana jest. czterysta złotych, wow. <laughs> Ja tak naprawdę to przez was zacząłem tą zdrapkę kupywać. Kupować, kupywać, nie wiem jak to się mówi dokładnie. I tak mówię, kupuję, kupuję, mówię, może też się uda trafić. Wy mnie zaraziliście tą zdrapką. Dobra, drapiemy. Gra trzecia, dwadzieścia jeden i osiem. A tu mamy szósteczkę. No także niestety. dziewiętnaście. czterdzieści dwa nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. Jen, już myślałem, że jest dwadzieścia jeden. Ach. Jedynka. Dziewiątka. trzydzieści dziewięć. czterdzieści pięć. trzydzieści jeden. dwadzieścia osiem. czterdzieści jeden i, i dwudziestka, czyli obok. No widzicie, widzicie, ja tu już literkę kontrolną zdrapałem niestety. Także drapiemy. A tu mamy sto i trzydzieści. No także, no niestety, ale jedna zdrapeczka okazała się pusta. Yy, w sumie to nie pamiętam, bo miałem wziąć jedną, ale Monika namówiłaś mnie na dwie. Ale nie pamiętam, którą brałem pierwszą. Także nie, nie jest źle. Ważne, że jest jakaś jedna wygrana. Także mamy jedną zdrapeczkę do wymiany, jak widzicie. Ale jeszcze tak ode mnie bonusowo. Także mamy w wielkiej zdrapce trzydzieści złotych, druga była pusta. Także pół na pół, ale jeszcze ode mnie bonusowo, moi drodzy, wlatuje pudełko czekoladek. Także bonusowo sobie tak do niedzieli zdrapiemy pudełko czekoladek. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki bonusik. No to co? Zaczynamy. Gra pierwsza. Może pudełko czekoladek nas... No widzicie? Nas miło zaskoczy. I już nas miło zaskoczyło pudełko czekoladek. Także ekstra. <laughs> Idziemy dalej. Idziemy dalej. Mięta i, i muszla. Na razie jedna gra jest wygrana, także ja się już cieszę. Kolejno mamy mleczna i, i nugat. Idziemy dalej. Kakao. Kakao, moi drodzy, druga wygrana. Druga wygrana w pudełku czekoladek. No ekstra. Idziemy dalej. Szukamy, szukamy. Może jeszcze uda się odrobić ten wynik. <laughs> Dobra. Precel. Migdał. Idziemy dalej. Gra siódma.
Muszla i serduszko. Nie ma. Gra ósma. Precel mleczna. Gra dziewiąta. Tiramisu i, i mięta. No dobra, ale sprawdźmy sobie, co się kryje tutaj w grze pierwszej i w grze czwartej. Tu mamy piątaka, moi drodzy, i tu mamy też piątaka, także mamy dziesięć złotych jeszcze w pudełku czekoladek. Sprawdzę tylko, czy się wszystko zgadza. dziesięć złotych, tak jest, można mieć dziesięć złotych. No, także moi drodzy, jeszcze do dzisiejszego drapingu dochodzi dycha, czyli draping za sześćdziesiąt pięć, a wygrane czterdzieści. Także ok. Będzie na pomnożenie. Ważne, że nie zero. Chociaż ostatnio i tak dużo tych zer. <laughs> Za dużo. <laughs> Za dużo minusów. Dobra, moi drodzy, mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Także koniecznie zostawiajcie łapeczki w górze. A Wy, yy, Moniko, Jarku, mam nadzieję, że Wam też się spodobał ten odcinek. Że yy, wielka zdrapka, yy, że wielką zdrapkę miło Wam się oglądało. Także jak się miło oglądało, no to będziemy myśleć dalej. Będę kupował, próbował. <laughs> A teraz się żegnam. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Hej, cześć. Pa, pa.